Cześć, nazywam się Alicja Rasmus i witam Was na kanale Biznes na słuchawkach, na którym dzielimy się doświadczeniami z branży call center. Czy zadawaliście sobie pytanie, które jest tytułem dzisiejszego odcinka? Czy pandemia zautomatyzowała biznes? Spróbujemy się nad tym zastanowić, pomimo że pandemia nadal trwa. Prowadząc firmę świadczącą outsourcing contact center, musimy być na bieżąco z sytuacją na rynku i oczywiście wyciągać odpowiednie wnioski. Dzisiaj mogę Wam powiedzieć, jakie są twarde dane, które zebrał Bank Światowy przy współpracy z PARP. Wykorzystywanie internetu do celów biznesowych wzrosło o 32%. Sprzedaż w internecie wzrosła o 45%, a działania marketingowe online zintensyfikowały się o 38%. Jak wiadomo, wiele firm dotychczas funkcjonujących jedynie stacjonarnie zostało zmuszonych do rozpoczęcia działań w internecie, za czym szła konieczność rozbudowania zdalnej obsługi klienta. Niektóre branże musiały zmierzyć się z koniecznością obsłużenia większej liczby klientów. Jednocześnie borykały się z brakami kadrowymi, często spowodowanymi chorobą lub kwarantanną. Dlatego znaczna część firm zaczęła zwracać wzrok w kierunku automatyzacji procesu obsługi klienta. Stworzenie dobrze działającej platformy do kontaktów z klientem jest kluczowe, gdy weźmie się pod uwagę liczby. 87% badanych stwierdziło, że będzie korzystać z cyfrowych kanałów komunikacji także po ustąpieniu ograniczeń spowodowanych pandemią. Co zrobić, żeby utrzymać profesjonalizm obsługi i powiększać bazę zadowolonych klientów? Przede wszystkim zrozumieć, że w obecnych czasach, prowadząc na przykład infolinię, nie wystarczy obsługa przez pierwszego lepszego konsultanta. Sytuacja wymaga bardziej precyzyjnego i rozbudowanego podejścia. Podstawowym środkiem usprawniającym pracę na słuchawce jest IVR. Mówiąc najprościej, jest to menu głosowe, które pozwala doprecyzować powód kontaktu poprzez wybranie jednej z cyfr, a cyfry mają przyporządkowane tematy i po przyciśnięciu odpowiedniego numeru zostajemy przekierowani do najbardziej odpowiedniego specjalisty. Dobrze skonfigurowany IVR oznacza dla klienta przyspieszenie procesu obsługi, a korzyści są odczuwalne przez obie strony rozmowy. Kolejnym krokiem mającym na celu automatyzację obsługi klienta jest wdrożenie systemu CRM. Jego zadaniem jest usprawnienie komunikacji i zebranie informacji ze wszystkich kanałów kontaktu, dzięki czemu firma ma większą wiedzę o kliencie i może poprawiać relacje z marką.
Złożoność oraz poszczególne funkcje systemu zależą od potrzeb firmy. Podstawowymi funkcjonalnościami istotnymi dla contact center jest pobranie wstępnych danych od klienta oraz rejestrowanie przebiegu rozmów mające znaczenie dla badania jakości połączeń czy legalności rozmowy. Głównym zadaniem CRM jest zatem usprawnienie obsługi poprzez zgromadzenie i udostępnienie wszystkich danych potrzebnych do realizacji zamówień, reklamacji czy zgłoszeń klienta. Może się wydawać, że zautomatyzowany system obsługi klienta może być wykorzystywany wyłącznie przez największe organizacje. W rzeczywistości jednak wszystko się opiera na dopasowaniu narzędzi do celu, jaki mają realizować. Przykładowo lekarz prowadzący prywatną przychodnię może wykorzystać system automatycznej obsługi do wysyłania pacjentom przypomnienia o wizycie czy stworzenia możliwości rejestracji online. System da też możliwość rozbudowy o kolejne funkcjonalności, jak na przykład chatbot, który pozwoli odciążyć pomoce lekarskie, które często pełnią równocześnie rolę recepcjonistek i dbają o sprawne przekazywanie odpowiedzi na pytania kierowane do gabinetu. Dobrze zarządzana przychodnia będzie się rozwijać i powstaną kolejne. Jednak co jeśli analiza finansowa wykaże, że mimo większych dochodów nie ma wystarczających środków, by stworzyć właściwie rozbudowany dział obsługi klienta? Właśnie w takich okolicznościach najlepiej jest delegować zadania do firm takich jak Media System, które oferują profesjonalny outsourcing contact center. Dbają o zapewnienie infrastruktury i pracowników oraz najwyższej jakości obsługi zgodnej z przekazanymi przez zlecającego wytycznymi. Rozwijająca się firma zyskuje więc profesjonalną obsługę niewielkim kosztem. Dodatkowo minimalizuje stres związany z odpowiedzialnością oraz przyspiesza tempo działań. Odpowiadając na pytanie odcinka, czy pandemia zautomatyzowała biznes? Zdecydowanie tak. Firmy musiały przenieść się do sieci, aby utrzymać się na rynku. Pandemiczna sytuacja przyspieszyła cyfrową transformację procesów biznesowych. Do niedawna popularne było pytanie, czy można to zautomatyzować? Teraz pytanie brzmi, jak to zautomatyzować? My, jako Contact Center, polecamy automatyzację procesów obsługi klienta. A co jest najważniejsze? Dostosowanie odpowiednich narzędzi wspierających, takich jak wspomniany dziś IVR czy CRM, do możliwości oraz potrzeb organizacji. I przede wszystkim bieżąca analiza. Tylko trzymanie ręki na pulsie pozwoli reagować, gdy potrzebna jest optymalizacja czy poszerzanie funkcjonalności. Jeżeli zainteresował Cię poruszony dzisiaj temat, zapraszam na naszego bloga, w którym uzyskasz więcej informacji. Link do bloga znajdziesz w opisie odcinka. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia i do usłyszenia.